Cześć, witam na kanale Debian na Start, miejscu, gdzie poznacie Debiana od podstaw i dowiecie się, dlaczego ten system jest jednym z najlepszych wyborów dla każdego, kto chce bezpieczny, stabilny i wolny system operacyjny. W dzisiejszym odcinku opowiem, dlaczego warto zainteresować się Debianem, co sprawia, że tysiące ludzi wybierają właśnie ten system pomimo tego, iż istnieje wiele innych dystrybucji Linuxa. Zacznijmy od tego, co wyróżnia Debiana. Stabilność. Debian to jedna z najbardziej stabilnych dystrybucji Linuxa. Tworzony przez społeczność i testowany przez wielu użytkowników jest idealnym wyborem dla tych, którzy szukają czegoś pewnego, niezawodnego i trwałego. Debian jest szczególnie popularny na serwerach. Gdy wybierasz Debiana, możesz być pewien, że twój system nie zaskoczy cię niespodziewanymi problemami. Używany jest przez największe instytucje, od uczelni aż po korporacje, właśnie z tego powodu. Kolejna sprawa to bezpieczeństwo. Debian słynie z szybkich aktualizacji i poprawek, zwłaszcza jeśli chodzi o pakiety krytyczne dla systemu. Debian ma swoje specjalne repozytorium bezpieczeństwa, które dba o to, żeby system był zawsze zabezpieczony przed zagrożeniami. A co najlepsze? Wszystko jest open source, więc możesz podejrzeć, jak działa kod, który stoi za twoim systemem. Debian to projekt tworzony przez społeczność. Tysiące ludzi z całego świata pracuje nad nim jako wolontariusze. Oznacza to, że zawsze znajdziesz wsparcie, poradniki i dokumentację na forach, wiki czy kanałach jak ten. Nie musisz się martwić, że zostaniesz z problemem sam. Debian daje też ogromną swobodę wyboru. Możesz wybrać wersję stabilną, jeśli zależy Ci na stabilności, wersję testową, jeśli chcesz nowsze oprogramowanie, albo wersję niestabilną, która zawiera najnowsze technologie. Możesz nawet wybrać instalację samego systemu bazowego i dostosować wszystko dokładnie pod siebie, co docenią zwłaszcza zaawansowani użytkownicy konsoli. Dlatego warto zainteresować się Debianem. To stabilny, bezpieczny i niezwykle elastyczny system. Jeśli szukasz czegoś niezawodnego, co po prostu działa i daje Ci pełną kontrolę, Debian jest dla Ciebie. W kolejnych odcinkach pokażę, jak zainstalować Debiana i skonfigurować system dokładnie pod swoje potrzeby. Wszystko to w prostych krokach i bez zbędnych komplikacji. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Debianie, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!